Siema, siema, siema. Dzisiaj gramy sobie w Mortal Kombat. Także no będziemy tutaj sobie grać. Oczywiście gram na bardzo dużym tablecie za 7 stówek. Przyznaję, tablet jest naprawdę jest dość duży. Także no, jeszcze nie obczaiłem, z której strony mam głośnik XD. X, o, tutaj oczywiście. Naprawdę, jak ja na to wszystko patrzę, jeszcze jedenastka nie wyszła, ale oła, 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 moje oko. Ej, powiedziałby mi ktoś, jak zainstalować Fortnite'a? O. O, ściszmy sobie. Gotów, walka. Oczywiście. O, myk. Będę się tu starać. Myk, myk. Oczywiście wiem, że to jest po prostu taka. Uhuhu. A, to jest chyba. Zwycięstwo. Wykończ go. Z wielką przyjemnością. Ta gra się jeszcze trochę zacina. Także tutaj elegancko go wykończyłem. O, poziom pierwszy, nowy gracz. Twoja drużyna, drużyna przeciwnika, a, wie, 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 wie. Dobra, spoko. <laughs> XD to jest mój pierwszy filmik na tym kanale. Skulski mama, mama. No a ja naprawdę gram na tablecie, także no, on jest naprawdę wielgachny. Za 700 zł, co się dziwić, no panie, no. Gościu wstań. Aj, ale słabo, słabo, słabo. Pyk. Aj. I łatwo wykończony przeciwnik. Każdy dostaje po nowy poziom. Także link do giereczki będzie w opisie. Ale czuję się, to jest mega spocone.
Cherry Ryu. Katana ulepsz. <laughs> Lol. Widzieliście, ja naprawdę nic nie zrobiłem. A tu tak ładnie. Szkółki Maria. Gotów. O, od urodzenia mordoty. Jak tam żyćko. Widzę, że kolega na strony życzkowo. Tutaj elegancko pykam go. Oczywiście to będzie kanał, który będzie tylko i wyłącznie nagrywany z tabletu. O, ty! Fajnie nad go wykończył. To taki 5-minutowy luźny odcineczek. Tak spokojniutko. Jeszcze wszystko tu muszę oczywiście ogarnąć. Ło, 5000. 5900. Wow. O, to co, odbierzmy kartę darmową. Dobra, otwieramy. Jak mus to mus, nie? Jak mus to mus. Ty, Sub-Zero mam. Ty, ty na start Sub-Zero, nie no, zajebiście. No, także ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. To na tyle. Siemaneczko.